Siemanko, jest godzina piąta trzydzieści rano. Właśnie opuszczam swój hostel i idę na pociąg, <clears throat> ponieważ jadę dzisiaj w jedno bardzo niesamowite miejsce. O, stra- strasznie nie chciało mi się wstawać. Zabrałem wszystko? Zabrałem. Zgaszę jeszcze światło, bo zaświeciłem. Strasznie nie chciało mi się wstawać. No ale ho, podróż to po, podróż to podróż. Nie można się <laughs> nie można się obijać, prawda? Jeszcze jest całkowicie ciemno, jak widać. I ale zaraz będzie widno. Już zaczyna świtać. E, kurde, w ogóle mnie nie widać. O, o tej godzinie to jeszcze nic nie kupię. Mam e, e, mam trzydzieści pięć minut do odjazdu pociągu swojego. A ja potrzebuję dwudziestu pięciu minut, żeby tam dojść. Także spoko, na luzie totalnym. O. Zobaczcie, jak pięknie już świta. Piękny wschód słońca. Wręcz he, doskonały, Allah. Zobaczcie sami. No na taki widok to, to warto wstawać rano. Ta. No dobra, to dotarłem do Santa Teresa di Riva i kieruję się do miejsca docelowego. Mam godzinę spaceru. No, może nie takiego spaceru, bo pod górkę będę szedł. W każdym razie jestem jeszcze tak głodny, że muszę sobie coś koniecznie szybko kupić do zjedzenia. O! Słuchajcie, maluch w kabriolecie. <laughs> No, a ja idę tam w góry, nie wiem, czy to widać. Spróbuję przybliżyć. Idę tam na górę. No to siemanko, jestem na miejscu. E, w końcu już mogę powiedzieć z tym pięknym widokiem w tle, e, gdzie przyjechałem. Jestem w małym miasteczku o nazwie Savoca. E, po części może być to dla niektórych kultowe miejsce, dla mnie jest. Ten bar za mną nazywa się Vitelli.
E, I tutaj nagrywano Ojca Chrzestnego, pierwszą część, a dokładnie chodzi mi o scenę, gdzie Michael Corleone o, prosi o rękę ojca Apolonii. E, właśnie tutaj przed tym barem, siedząc sobie tutaj po lewej stronie. Także wchodzimy na cappuccino i, e, i zaraz sobie zobaczymy, co tam w środku słychać. Hola Beach. W tym miejscu siedział Al Pacino, bar Vitelli, fantastyczne miejsce. Także tak, tak jak, <clears throat> tak jak wspomniałem przed chwilą, e, siedzę dokładnie w miejscu, w którym siedział Al Pacino podczas nagrywania słynnej już e, sceny z Ojca Chrzestnego. E, w tym samym barze, przy tym, może nie przy tym samym stoliku, ale w tym samym miejscu, e, obok wejścia. Pamiętacie tą scenę? Jak kazał poprosić e, ojca Apolonii e, i poprosił o rękę jej, e,
Sì, signore.
I apologize if I offended you.
Ci dispiace se l'ho offeso.
You know, I'm a stranger in this country.
È straniero in questo paese.
And I meant no disrespect to you or your daughter.
E non voleva mancare di rispetto né a lei né a vostra figlia.
bo wcześniej ją e, zauważył, mu się spodobała. No i została jego żoną, prawda? Ha! Która zginęła w wybuchu podczas zamachu na niego. O! W każdym razie bardzo cieszę się, że tutaj dotarłem. Od dawna chciałem dotrzeć w to, w to miejsce. Wypiję sobie cappuccino, zobaczymy, tam są, jest cała galeria filmowa z tego wydarzenia, które tutaj miało miejsce w latach siedemdziesiątych. Nie pamiętam dokładnie, z którego roku jest pierwsza część Ojca Chrzestnego. A potem idziemy sobie zwiedzić całe miasteczko, wejść na wzgórze i zobaczyć, jak wygląda z góry. Także miejcie dzisiaj wspaniały dzień, bo ja zamierzam taki mieć. A więc jestem w barze Vitelli, tutaj, gdzie nagrywano słynną już scenę z Ojca Chrzestnego. E, właśnie wypiłem sobie cappuccino. O! I tak, tutaj mamy cały kącik, galerię z kręcenia tej słynnej sceny. Jestem mega podekscytowany. Fantastyczne miejsce.
Mhm. Tutaj, a, jakieś puchary. O, o! Ej! Za udział właśnie w filmie, nagrody, stare rzeczy, przeróżne. No i oczywiście Al Pacino jako Michael Corleone. Zdjęcia z filmu. Ha! Don Vito Corleone, proszę bardzo, piękna fotografia. Nie, nie powiem, kto niestety grał Dona. O! Ala! W każdym razie mamy tutaj przeróżne fajne rzeczy e, z czasów kręcenia filmu, czyli z siedemdziesiątego drugiego roku. A, a, a tak w ogóle, taką powiem wam ciekawostkę. E, Ojca Chrzestnego e, miano kręcić w miejscowości Corleone, e, jednak e, w ówczesnym czasie e, mafia po prostu nie zgodziła się na kręcenie e, filmu tam, nie chciała wpuścić obcych e, ludzi do miasteczka Corleone. Dlatego e, scenę z filmu przeniesiono do Savoki i Savoca zastąpiła miejsce pierwotnie zaplanowane, czyli Corleone, i tutaj nagrano słynną scenę, jak Michael Corleone prosi o rękę ojca Apolonii. No i miejsce to stało się kultowe. Po dziś dzień tutaj przyjeżdżają tysiące turystów co roku, w tym ja. I naprawdę jest to fantastyczne miejsce. Zresztą w ogóle piękną włoską muzykę w tle. Przed chwilą leciał e, temat z Ojca Chrzestnego. Także <clears throat> muszę założyć sobie maseczkę, niestety tutaj właściciel mnie <laughs> e, pogania. E, w każdym razie wypiłem cappuccino, była bardzo smaczna. To e, teraz e, idę zapłacić i zwiedz- idziemy zwiedzić to miasteczko. Daleko, zobaczcie, erupcja Etny trwa. Piękny widok dzisiaj jest na Etnę znowu, chociaż stąd już jest dosyć daleko. No i my idziemy tam dalej. Jedzie na mnie samochód centralnie. Ha! Przechadzam się uliczkami miasteczka Savoca.
Bardzo przyjemne, spokojne miasteczko. Te jest dokładnie takie, jak sobie wyobrażałem właśnie włoską prowincję. Te miasteczka malutkie z takimi widokami na morze. Znowu mi zgubił ostrość telefon. O! Bo nagrywam telefonem, odkąd mi się zepsuł aparat. Ale uważam, że ta zmiana była te, o, doskonała. Zdjęcia z telefonu są równie dobrze co z aparatu praktycznie. Jakość filmów również. A oszczędza mi to dużo czasu na zgrywanie, obróbkę, ponieważ obrabiam też zdjęcia na telefonie. Teraz te telefony są idealnym narzędziem do vlogowania. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to dźwięk, z tego względu, że na telefon nie ma jak sobie przyczepić deadcata, tego takiego <laughs> e, e, czegoś do wytłumiania wiatru. Tych takich włosków, tej sierści takiej, wiecie o co chodzi. W każdym razie. Te, idę właśnie na punkt widokowy. <laughs> Chyba najwyższe miejsce w miasteczku. Jeszcze tu jaszczurki wielkie zapierdzielają. Ale jest skubana szybka. Ej! Widzicie to? Okej, teraz jestem właśnie w tym miejscu, gdzie filmowy bohater Michael Corleone wziął ślub z Apollonią. Grazie.
Oto ruiny kościoła Jezusa i Maryi. Naprawdę ruiny. Jest trawa, ale chociaż, sami zobaczcie, jeszcze resztki posadzki są nawet. Płytek, mimo że rośnie trawa. No i rzeźby, tu gdzie kiedyś ołtarz stał. Są okna, ale nic poza tym. Tutaj jest stara dzwonnica, tam wisi nawet w środku jeszcze dzwon. A ja tutaj widzę ścieżkę, którą może uda mi się tam trochę wyżej gdzieś wejść. Ej! Ha! Muszę tylko uważać, żeby gdzieś nie spaść, żeby na węża nie nadepnąć. I w sumie tyle. Skorpiony nie są niebezpieczne i żyją tylko w nocy podobno. Patrzę się pod nogi. O! O proszę. Udało mi się gdzieś tutaj wejść. Halo! A! Zobaczcie. Jakie ruiny zajebiste. No i jestem na terenie dawnego kościoła. Ale chaszcze. E! Zobaczcie. Ruiny dookoła mnie. To był duży... Tam w ogóle na górze jest, są ruiny zamku. Twierdzy z tysiąc sto pięćdziesiątego ósmego roku. Mate! Także próbujemy do wieży wejść? Pewnie, że tak. Tak, zobaczcie, widzicie, tam w środku jest stary dzwon jeszcze, wisi. Jest do niego sznurek współczesny przywiązany. Podejrzewam, że to ten kość, ta wieża to cały czas jest w użytku. A tutaj takie widoki znowu na miasteczko. Tam zabudowania. Na maksa zgłodniałem, także jest pora lunchu. Ja nie poszedłem do knajpy żadnej, bo nic nie mogę tutaj znaleźć w tym miasteczku. Także panini, czyli kanapka, taka konkretna. To jest pół chleba zamoczone w oliwie z oregano, e, dwoma plastrami takimi prawie centymetrowymi sera i całą masą szynki prosciutto. Także mm, pachnie wybornie. Za cztery euro. Bardzo spoko cena. Że nie wiem, czy ja to zjem całe naraz.
No, siedzę sobie tutaj na schodkach do kościoła, bo jest mi zacienione miejsce akurat i zaczynam konsumpcję. Nadal jeszcze nie zdecydowałem, e, czy tutaj zostaję, czy jadę gdzieś dalej. E, z tego względu, że no jest to na tyle przyjemne miejsce, że mam ochotę zostać, a z drugiej strony no czterdzieści siedem euro płacić za, za nocleg, to mnie strasznie, aż mnie wykręca flaki, <laughs> żeby tyle zapłacić. Okej, moi drodzy, pozwólcie, że pokażę wam teraz swój pokój, który wynająłem. Postanowiłem się szarpnąć tym razem. Takie łóżko. Łóżko jak łóżko, ale wygodne się wydaje. Tutaj mamy łazienkę, ekskluzyw, wentylator, telewizor z biurkiem, woda jest z lodówki. Jest to już ze śniadaniem. Tutaj mam widok z okna, taki jest widok. Proszę bardzo. Na kamieniczkę. Bardzo cicha, spokojna. A teraz chodźmy do kuchni. Do kuchni. E, e. Do kuchni, proszę bardzo. Taką mamy tutaj kuchnię. Ej! E, tam jest klatka schodowa, także nie będę wychodził. I... Mm, e, sekundę, bo... O, dobra. Otw- e, otworzyłem. Ha! No i taki, o! Taki widok zajebisty mam z balkonu. Ej! Taki, proszę bardzo. Naprawdę zarąbiste miejsce. Zaraz sobie kupię piwko jakieś i będę tutaj je pił. Bambusowy busz tutaj rośnie. Tutaj mamy oliwki po lewej stronie. Tak rosną. Takie liście to są drzewo oliwkowe. Musicie uwierzyć mi na słowo, bo tutaj jeszcze nie ma owoców. No a tutaj kaktusy i opuncja, która jest bardzo smaczna i przede wszystkim zawiera bardzo dużo wody, także można się nią e, napoić. Tak mogę chyba powiedzieć. E, o! Opuncji nie zrywam, zresztą ta jest jeszcze niedojrzała, bo ma takie malutkie przeklęte e, takie malutkie przeklęte igły ma. Jak się to weźmie w rękę, to potem kilka dni się z igłami w ręce wchodzi, nie da się tego wyciągnąć. Wiem, bo kiedyś próbowałem. <laughs> No i jestem przy tym kościele. Tutaj widzę, że się nie wejdzie, tam coś pisze. E! Co to za alfabet?
Zobaczcie, co to za alfabet tam jest. Grecki? Nie. Jak ktoś wie, co to za alfabet, to niech mi napisze w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia. Taki alfabet. No i jest, bo jestem ciekaw, a nie mam pojęcia kompletnie. Więc o tak on wygląda. No dobra. Do kościoła do środka nie wejdę, bo jest zamknięte. Szkoda, bo szedłem tutaj godzinę w dół, więc teraz będę szedł półtorej godziny pod górkę. Ale wygląda ciekawie, całkowicie inaczej niż jakiekolwiek kościoły, które do tej pory widziałem. Fuh. No i pochodzi on z, z tysiąc sto siedemdziesiątego drugiego roku i praktycznie jest oryginalny. Także jakieś tam pisze, że niewielkie części były odbudowywane później. Eh. No i jestem gotów w to uwierzyć, że jest aż tak stary, ponieważ widać, że te cegły są już do połowy wypłukane. Właśnie zaszło słońce. Bardzo takimi pięknymi kolorami. Tam Etna jeszcze się pięknie dymi nad. A więc takim akcentem pięknym kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Jeśli tak, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz pod filmem, jeśli Ci się podobał lub nie podobał. No i pamiętaj, aby subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. To bardzo im pomoże. I do zobaczenia w następnym odcinku już jutro. Cześć!